I przypuszczam, że chodzi również o moją osobę. Nigdy nie robiłem z tego tajemnicy, chociażby dlatego, że obecny tu radny Walczak tą inwestycję przeprowadzał, pomagał w tej inwestycji. Ale nie o to chodzi. Ja byłem w ochronie środowiska swego czasu i pytałem się o możliwość uzyskania pozwolenia. Takiego pozwolenia rzecz jasna nie mam. Procedury są dosyć skomplikowane, ale nie tylko te, każde inne. A przecież sprawa dotyczy zbiornika retencyjnego. Ta inwestycja tak naprawdę nigdy nie ruszyła, dlatego że filtr, który tam jest z tymi małymi oczkami, to też pan Walczak przecież o tym wie, musiałby być ciągle wymieniany, dlatego że po prostu woda miała bardzo dużo fitoplanktonu i zatykała również węże zraszające, a więc pożytku z tego nie ma. Ale to tyle w kwestii wytłumaczenia, żeby ktoś nie myślał, że próbuje się chować za kimś, że jakaś inwestycja jest legalna czy nielegalna. Mówię otwarcie, ta inwestycja tak naprawdę nigdy nie ruszyła. A teraz do tematu. W tej całej sprawie, panie starosto, zresztą tak jak żeśmy przed chwilą rozmawiali, uważam, że niepotrzebnie pan występuje tutaj w formie strony. Jest pan w końcu gospodarzem wykonawczym tego powiatu i myślę, a widzę, że raczej tak jest, tak samo panu, jak i każdemu z nas zależy na tym, aby to jezioro przynajmniej podkreślam, powrócić do tamtego stanu. Powiedział pan też w swojej wypowiedzi w pewnym momencie, że są tacy ludzie, nie wiem, czy pan o mnie myślał wtedy, którzy na tym jeziorze zbijają polityczny kapitał, nic dla niego nie robiąc. Więc chciałem panu przypomnieć, że od 11 albo 12 lat, kiedy to po raz pierwszy został założony Ruch Ochrony Jeziora Słupeckiego, który zrzeszał wtedy deklaracji 400 osób, na którego czele stanąłem, żeśmy walczyli o to, aby to jezioro oczyścić. Dla każdego z nas oczyszczenie jeziora inaczej jest traktowane, inaczej każdy myśli. Dla nas najważniejsze było zrobienie opaski, kanalizy wokół jeziora. I to się udało w 2/3 obwodu jeziora. Na niedawnym zebraniu w Piotrowicach, w obecności, to znaczy gdzie uczestniczyła pani wójt Grażyna Kazuś, w obecności wszystkich obiecała mi, że ostatni odcinek tej kanalizy będzie w niedługim czasie prowadzony. To żeśmy zrobili, między innymi poprzez liczne spotkania z władzami ówczesnymi, a chciałem powiedzieć, że wówczas stosunek do tego jeziora nie był taki jak dzisiaj, ale to się udało zrobić.
Badania sanepidu naszego, przynajmniej tak pisze Gazeta Słupecka z 2009 roku, mają dowodzić, że czystość tego jeziora z roku na rok się poprawia. Dużo pan mówił, panie starosto, na temat interpelacji, które przesłał pan do mnie. Chciałem odpowiedzieć tylko tyle, że oczywiście ta interpelacja mnie nie satysfakcjonuje. I tak na przykład, panie starosto, pisze pan w jednym piśmie do pana marszałka o masowym śnięciu ryb i o tym, że ten proces cały czas postępuje i to jest prawda, ja się z tym zgadzam. A do mnie pan pisze, że dochodzi do lokalnego śnięcia ryb. Tu jest moje pytanie następne, panie starosto, my przecież powinniśmy być po tej samej stronie. My powinniśmy walczyć o to. Nie wiem, czemu pan broni Związek Wędkarski gdzieś w Koninie, który pewnych rzeczy, czy to związanych z zarybieniem, czy z odłowem przed spuszczeniem wody tych ryb, nie wykonał. To jest prosta sprawa. Nie byłoby dzisiaj tragedii. Byłaby spuszczona woda, ale by były żywe ryby, które by były czy na stowach, czy w innych zbiornikach. Przecież o to chodzi, nie? Pisze pan też do mnie, że w okresie tym robi się te prace, w okresie jesienno-zimowym, po to, aby ryby na wiosnę mogły przygotować się do tarła. Ja pytam się, gdzie ryba składa tarło? W tej chwili poprzez spuszczenie tej wody została ta ryba odcięta od trzcin, a tarło leszcza płoci się odbywa w trzcinach. Nigdy nie należy traktować jeziora jako kapitału politycznego. Uważam, że najgorsze, co może być, to jeżeli w obliczu takiej katastrofy ktoś kogoś o coś podejrzewa. To Zieliński ma siedzieć cicho, bo jest rok wyborczy, ma udawać głupa, mimo że mieszka nad tym jeziorem. Nie można tak mówić, bo przecież czy będę radnym, czy nie będę radnym, to zawsze to jezioro będę dbał, bo ja tam jestem żywotnie związany, ja tam mieszkam, to jest miejsce mojego życia, to jest oczywiste i to powinno być oczywiste, a nie powinienem się z tego tłumaczyć. Chciałbym powiedzieć na koniec tak, że jeżeli tak się stało, jak się stało, to trzeba szukać rozwiązań. Uważam, że ten No należałoby przemyśleć sprawę. Ja wiem, że to są drogie rzeczy, o których teraz będę mówił, ale skoro tej wody przy brzegach nie ma, to trzeba by było pomyśleć, czy czasami od strony plaży, od strony brzegów w tej chwili nie wpuścić jakiegoś ciężkiego sprzętu, który to pogłębi, wybierze ten torf, tą resztę torfu. Być może się to sprzeda do leśnictwa, ogrodnictwa i jaka korzyść z tego będzie. Jeżeli nie można tego zrobić, bo to są naprawdę duże pieniądze, ja sobie z tego zdaję sprawę, od strony brzegu, no to proszę bardzo, zróbmy to od strony plaży. Chociaż tam spróbujmy zrobić porządek. Na razie tyle.
Ja nie prowadzę działalności gospodarczej, nie prowadzę firmy. Oczywiście ja panu wiele pomagałem, nie tylko w tym przyłączu wodnym. Działkę panu uprawiałem, prawda?
Nie wiem, działkę też, pomidory też, tak?
A no właśnie. A do tego pan nie pamięta już pan profesor.
A ja nigdy nie miałem pomidorów na działce.
A no właśnie, ale nie. Ale miał pan na swojej działce, maszynami panu robiłem.
<laughs>
Ja nie jestem specjalistą od tych rzeczy. Ja nie wiem, czy pan, skoro pan nie powiecie, czy pan ma pozwolenie wodnoprawne, czy pan nie ma. Ja po prostu, robiła to panu inna osoba. Ja z grzeczności przyjechałem tylko jemu pomóc, a ja na tym się nie znam. Sądziłem, że pan może ma, bo ogródki działkowe ciągną też, mają pozwolenia wodnoprawne. Ja nie jestem osobą, żeby pana sprawdzał i na tym się znać nie muszę, także to tyle z mojej strony.
Sprawuje pieczę nad całą zaistniałą sytuacją, bo z tego co słyszę, to starosta swoje, wójt swoje, pozostały burmistrz swoje, gmina swoje i nie ma jakiejś takiej jednolitego frontu działania. Tutaj naprawdę, no, jeśli Państwo tak będziecie robić, to za chwileczkę będzie wielka epidemia. Prosiłbym jeszcze panią kierownik, panią dyrektor sanepidu, żeby przedstawiła nam może sytuację, która za chwileczkę zaistnieje. Część ryb ulega rozkładowi. Dojdzie naprawdę do tragedii. Nie wiem, czy jeszcze też korzystając z obecności tutaj pana przedstawicieli policji, czy jezioro jest w jakiś sposób zabezpieczone, bo tam z tego, co słyszymy i słyszeliśmy dzisiaj, zaczynają się wycieczki, żeby oglądać te śnięte ryby, które ulegają rozkładowi. Czy to także nie będzie miało jakiegoś wpływu na zdrowie tutaj osób?